Chcielibyśmy Państwu przedstawić nasz bus demonstracyjny Mercedesa Sprintera wyposażonego w zabudowie w nasze produkty. Jest to narzędzie, które wykorzystujemy podczas spotkań z klientami, kiedy chcemy bardziej szczegółowo opowiedzieć o produkcie, nie opierając się stricte na katalogu, ale jak to się mówi organoleptycznie przekazać to, co mamy najlepsze. Tak jak Państwo widzą, znajdujemy się we wnętrzu naszego demo busa. Po jednej stronie mamy zamontowane systemy szybkiej zmiany form od systemu mechanicznego poprzez system hydrauliczny i system magnetyczny. Możemy tutaj sprawdzić sobie, jak funkcjonuje zapinanie formy w tym systemie. Po drugiej stronie znajduje się ściana wyposażona w różnego rodzaju złącza, zaczynając od złączy elektrycznych poprzez multizłącza wodne, olejowe, dalej idąc monozłącza wodne do termoregulacji form oraz na samym końcu szybko złącza do sprężonego powietrza, ciśnienie robocze osiem bar, gdzie możemy sobie przetestować szybko złącza oraz pistolety, sposoby ich rozpinania, dekompresji oraz samego działania pistoletów na sprężone powietrze. Także zachęcamy do korzystania, zachęcamy do spotkań. Do zobaczenia u Państwa w firmach.